Znajdujemy się przy Kołowej 18, w samym sercu Targówka Mieszkaniowego. To kompleks prawie 32 tysięcy metrów kwadratowych składający się z boisk, parkingu, sali gimnastycznej i innych budynków gospodarczych. Nazywam się Lidia Krawczyk i zapraszam na spacer po tym miejscu. Znajdujemy się na przestrzeni za trybunami. Tu po wyburzonych budynkach będzie rozprzestrzeniać się teren ArtHouse Kołowa. To właśnie głosami mieszkańców nadajemy nową funkcję temu miejscu o aktywności w obszarze kultury i rekreacji. Będziemy spotykać się na potańcówkach, koncertach, kinie plenerowym i wydarzeniach artystycznych. Za mną charakterystyczny, piękny budynek przy Kołowej 18, rok 1953, to właśnie w nim Dzielnicowy Klub Sportowy rozpoczyna swoją działalność. Budynek ten pełnił rolę także instytucji Zastępczego Domu Kultury w trakcie budowy obecnego Teatru Rampa. 3 lata później, 1956 rok i Kołowa 18 w krótkometrażowym dokumencie nurtu czarnej serii, gdzie diabeł mówi dobranoc.
W ciągu tych 8 lat zdołano zaledwie wybudować małą, ciasną salę gimnastyczną. Ona ma zastąpić właściwy dom kultury. Nikt nie chciał wierzyć, że oni tu przyjdą, a jednak przyszli. Najwięksi rozrabiacze, niespokojne duchy Targówka. Golem, dziad Hrabas, Ciduch, Pempulek Oranżatka. Pierwszy raz przyszli tylko z ciekawości. Teraz przychodzą codziennie.
W latach 90. klub podzielił się na dwie sekcje. DKS, czyli Dzielnicowy Klub Sportowy z akrobatami, którzy od tego czasu zdobyli wielokrotnie tytuł Mistrza Polski, oraz klub piłkarski GKP.
Współcześnie możemy oglądać tu bogatą kolekcję pucharów zdobytych przez sekcję akrobatyczną. Wnikliwi obserwatorzy znajdą tu na przykład puchar z logo Polskiej Federacji Sportu, zaprojektowany przez znanego grafika Karola Śliwkę.